Wciąż pamiętam dzień, gdy Grzegorz wręczył mi klucze do nowego domu, jakby to był jakiś prezent. Staliśmy pośrodku przedpokoju, otoczeni pudłami i świeżą farbą, a on miał na twarzy ten swój zadowolony uśmieszek. Witaj w swoim marzeniu, powiedział, jakby zbudował go własnymi rękami. Ale to nie było moje marzenie. Nigdy nim nie było. Dom był wystarczająco duży dla rosnącej rodziny, ale Tomek już się wyprowadził. Mój syn podjął pracę blisko moich rodziców po skończeniu studiów i postanowił zostać u nich na jakiś czas. Wtedy to miało sens. Krótki dojazd, darmowe mieszkanie i cisza, której nigdy nie mogliśmy mu zapewnić. Teraz rozumiałam, że nie chodziło tylko o logistykę. Chciał przestrzeni od Grzegorza, od Jadwigi, od tego pasywno-agresywnego cyrku, jakim była nasza rodzina. Od początku ten dom był projektem Grzegorza. Wybrał układ, farby, podłogi, sprzęty. Kiedy zapytałam o ogród, roześmiał się. Tylko nie zabij trawy, powiedział. Więc grałam dalej, uśmiechałam się do zdjęć. Rozpakowywałam pudła, układałam naczynia i pilnowałam, żeby być cicho. Grzegorz miał sposób, by ciszę traktować jak przetrwanie. Dlaczego kolacja nie jest gotowa? Jesteś w domu cały dzień? Warczał, rzucając teczkę przy drzwiach jak granat. Też pracuję, Grzesiu, mówiłam, próbując zachować resztki cierpliwości. Unosił brew. Nad czym pracujesz? Tablicami na Pinterestie? Taki był schemat. Lekceważenie, pogarda, a jeśli się postawiłam, ten sam wyświechtany refren. To ja płacę rachunki. Powinnaś być wdzięczna. Nigdy nie mówił tego wprost, ale przekaz był jasny. Nie miałam znaczenia. Chyba że byłam użyteczna. A Jadwiga nawet nie udawała, że jest uprzejma. Jadwiga miała klucz do naszego domu przede mną. Pojawiała się bez zapowiedzi, krytykowała pranie, kręciła nosem na jedzenie i głośno szeptała do telefonu, że niektóre kobiety po prostu nie są wychowane na żony. Spoglądała na mnie z zaciśniętymi ustami i dodawała: ale jakoś sobie radzimy. Pewnego niedzielnego popołudnia, gdy składałam pranie, usłyszałam rozmowę Grzegorza z Jadwigą w kuchni. Przyzwyczai się, mówił. Ona nie radzi sobie dobrze ze zmianami, odpowiedziała Jadwiga. Ale nie martw się, ułatwię jej to. Zamarłam. Tego wieczoru Grzegorz był niezwykle ciepły. Przyniósł jedzenie na wynos, nalał mi kieliszek wina. Więc myślałem, zaczął. Podniosłam wzrok. Już wiedziałam. Dla mamy byłoby to ważne, gdyby mogła tu zostać, tylko dopóki nie znajdzie miejsca.
Już sprzedała swoje mieszkanie, prawda? Zapytałam. Zamrugał. Skąd wiesz? Nie odpowiedziałam. Jadwiga zostawiła ulotkę z biura nieruchomości na stoliku kilka dni wcześniej. Chciała, żebym to zobaczyła. Dwa dni później zeszłam na dół o siódmej rano i zastałam Jadwigę siedzącą przy kuchennej wyspie w moim szlafroku. Kawa? Zapytała słodko. Potem, zanim zdążyłam odpowiedzieć, skończyło się mleko migdałowe. Znowu. Podała mi listę zakupów. Żadnego proszę, żadnego dziękuję. Tylko nabazgrane polecenie z podwójnym podkreśleniem pod ekologicznym szpinakiem. Potem przyszedł cios. Musisz zacząć robić miejsce w szafie dla gości, powiedziała, sącząc moją kawę, jakby należała do niej. I będę wymieniać materac. Obecny jest trochę za sprężysty. Nie odpowiedziałam. Po prostu odwróciłam się i wyszłam. Tego popołudnia zadzwoniłam do Tomka. Mamo, powiedział natychmiast. Czekałem na ten telefon. Nie płakałam. Jeszcze nie. Nie mogę tu oddychać. Powiedziałam mu. Przyjedź do nas, powiedział bez wahania. Będziesz miała własny pokój. Babcia i dziadek będą zachwyceni. Posprzątam garaż na twoje rzeczy. Jakoś to rozwiążemy. Milczałam przez długą chwilę. Jesteś pewien? Prychnął. Nigdy w życiu nie byłem niczego bardziej pewny. Od tego dnia poruszałam się jak duch. Sprzątałam. Gotowałam. Uśmiechałam się, gdy Jadwiga rozpoczynała swoje codzienne monologi o tym, jak kobiety kiedyś znały swoje miejsce. Ale planowałam. Każdego ranka po wyjściu Grzegorza do pracy porządkowałam dokumenty. Dzwoniłam do prawnika. Pakowałam powoli, pudło po pudle, zostawiając je u sąsiadki dwa domy dalej, która zgodziła się pomóc. Bez pytań. Jadwiga w końcu zauważyła. Jesteś dziwnie wesoła, powiedziała pewnego popołudnia. Co kombinujesz? Nic takiego. Uśmiechnęłam się. Po prostu przyjmuję nowy rozdział. Pewnej nocy podsłuchałam kolejną rozmowę między Grzegorzem a Jadwigą. Nic nie podejrzewa. Grzegorz zachichotał. Nie ma pojęcia. Ostatnio jest cicha. Pewnie ulżyło jej, że ma pomoc w domu. Do czwartku będę miała wszystko spakowane, powiedziała Jadwiga. Józefina przyjedzie ciężarówką. Idealnie. Zaskoczymy ją. Nie znosi konfrontacji. Stałam za drzwiami z walącym sercem. Myśleli, że nie wiem. Myśleli, że po prostu to zaakceptuję. Nadeszła środa rano. Grzegorz spieszył się, żeby się ubrać.
Nie zapomnij, że mama przeprowadza się jutro. Będzie tu o dziesiątej. Możesz zmienić pościel? Podałam mu kawę. Oczywiście. Spojrzał na mnie dziwnie. Wszystko w porządku? Nigdy lepiej. O dziewiątej trzydzieści w czwartek Tomek wjechał na podjazd. Nie traciliśmy czasu. Załadowaliśmy ostatnie torby. Zostawiłam teczkę na kuchennym stole ze wszystkim w środku. Papiery rozwodowe, wyciąg finansowy i notatkę. Grzegorzu, to mój dom, ale zostawiam go tobie. Ale żeby było jasne, mama nie jest jedyną, która przeprowadziła się w tym tygodniu. Zanim Jadwiga przyjechała, dzwoniąc do drzwi z walizką w każdej ręce, byłam już w połowie drogi do moich rodziców. Moja teściowa dzwoniła do drzwi po raz trzeci, teraz przytrzymując dzwonek jak broń. Potem zaczęło się walenie. Danuta, otwórz te cholerne drzwi! Przycisnęła twarz do matowej szyby, zaglądając do środka. Salon był pusty, światła zgaszone, zasłony zaciągnięte. A jednak stała tam, z założonymi rękami, zaciśniętymi ustami, walizkami po bokach jak psy stróżujące, w pełni oczekując, że otworzę drzwi i powitam ją w jej nowym królestwie. Sąsiedzi zerkali przez żaluzje. Jedna kobieta po drugiej stronie ulicy uchyliła drzwi i stała w szlafroku z założonymi rękami, tylko patrząc. Jadwiga, ze swoją zwykłą teatralnością, odwróciła się do niej i krzyknęła: Możesz w to uwierzyć? Moja synowa zamknęła mnie przed moim własnym domem. To był zły ruch. Dwadzieścia minut później radiowóz powoli podjechał pod krawężnik. Tymczasem ja sączyłam herbatę przy stole moich rodziców. Tomek u mojego boku, przeglądając zdjęcia miejsc, gdzie moglibyśmy pojechać razem na weekend. Gdziekolwiek z ciszą i czystym powietrzem. Nie powiedziałam mu wszystkiego, jeszcze nie. Był nadopiekuńczy. Czasem za bardzo. Gdyby wiedział połowę tego, co Jadwiga mówiła mi przez lata, sam mógłby wmaszerować do tego domu. Ale nie pozwolę, żeby wciągnęli go w ten bałagan. Nie po tym, jak mnie z niego uratował. W domu Grzegorz wrócił z pracy o czternastej siedemnaście. Był wcześnie, krawat przekrzywiony, twarz czerwona ze zdumienia. Od razu zauważył radiowóz. Jadwiga siedziała na tylnym siedzeniu, wymachując rękami, gdy tłumaczyła coś policjantowi. Grzegorz podbiegł do ganku i spróbował otworzyć drzwi. Zamknięte. Wtedy zobaczył kopertę. Była przyklejona od wewnątrz do szyby. Oderwał ją i otworzył. W środku starannie złożony pozew rozwodowy, podpisany przeze mnie, już złożony. Wyciąg bankowy pokazujący wszystkie konta z saldem zero złotych i odręczna notatka.
Mówiłeś, że to twój dom. Twoja matka mówiła, że to jej. Okazuje się, że żadne z was nie było w akcie własności. Jadwiga opróżniła nasze oszczędności miesiące temu. Mam pokwitowania, więc kiedy się wprowadzi, powiedz jej, że będzie musiała przynieść własne mydło i ręczniki. Mój prawnik się odezwie. Grzegorz usiadł na schodach ganku. Nie ruszał się przez długi czas. Tego wieczoru Jadwiga w końcu wróciła z komisariatu po złożeniu zeznań o zakłócaniu porządku. Według sąsiadki, która radośnie wysłała mi es em es a, Jadwiga była wściekła. Wpadła do domu, oczekując znaleźć jakiś ślad po mnie. Konfrontację. Walizkę wciąż w przedpokoju, filiżankę w zlewie. Zamiast tego znalazła puste blaty, puste szafy. Zniknął nawet stojak na przyprawy. Tomek pomógł mi spakować nawet kminek. Grzegorz siedział w milczeniu przy kuchennym stole, wpatrując się w papiery rozwodowe, jakby były w obcym języku. Jadwiga upuściła walizkę z hukiem. Blefuje! Syknęła. Wróci! Grzegorz nie odpowiedział. Jadwiga zmrużyła oczy. Nie wiedziałeś, prawda? Wciąż nic. Idioto! Następny tydzień minął jak we mgle. Dostałam kilka es em esów od Grzegorza. Wszystkie krótkie. Gdzie jesteś? Musimy porozmawiać. Nie musiałaś tego robić. Proszę, wróć. Mama jest zdenerwowana. Zablokowałam jego numer. Mój prawnik przesłał dokumenty finansowe, dowody transferów aktywów i oświadczenie świadka od mojej sąsiadki, tej, która mi pomogła pakować. Słyszała, jak Jadwiga chwaliła się, że planuje przejąć dom. To też trafiło do protokołu. Nie tylko odchodziłam. Upewniałam się, że nie mogą za mną podążyć. W drugim tygodniu Jadwiga całkowicie się wprowadziła. Wymieniła zasłony w salonie. Opróżniła główną łazienkę. Zainstalowała półkę w garażu na zapasowy papier toaletowy. A Grzegorz przestał chodzić do pracy. Może to było upokorzenie. Może dokumenty w końcu do niego dotarły. A może po raz pierwszy musiał żyć z wyborami, które podjął bez bufora. Koniec z cichą żoną. Koniec z niewidzialną pracą. Tomek powiedział mi, że kłócili się głośno. Jadwiga oskarżała Grzegorza o bycie słabym. Grzegorz krzyczał, że wszystko zrujnowała. Mówiła mu, że musi się wziąć w garść i mnie pozwać. On mówił jej, że to ja jedyna płaciłam kredyt. To było piękne. Potem przyszedł ostateczny cios. Pewnego popołudnia Jadwiga otrzymała telefon ze swojego ulubionego lokalnego kasyna, które odwiedzała dwa razy w tygodniu bez wyjątku. Najwyraźniej przekroczyła swój samodzielnie nałożony limit i próbowała wypłacić z teraz pustego wspólnego konta.
Karta została odrzucona. Zrobiła scenę. Ochrona wyprowadziła ją. Przysięgała, że się mylą. Zadzwoniła do Grzegorza z parkingu, krzycząc do telefonu: okłamałeś mnie. Mówiłeś, że są pieniądze. Gdzie do cholery są nasze pieniądze? Grzegorz, wciąż w łóżku o czternastej, podobno odpowiedział: zapytaj Danutę. Tymczasem Tomek i ja pojechaliśmy nad jezioro. Spakowaliśmy kanapki, zabraliśmy mały głośnik Bluetooth i siedzieliśmy na molo z nogami w wodzie. Po raz pierwszy od lat nie czułam potrzeby spoglądania na zegarek, sprawdzania prania czy odpowiadania na czyjeś pytanie o to, co na obiad. Spojrzał na mnie. Wszystko dobrze. Skinęłam głową. Żałujesz, że zostałaś tak długo? To było trudne pytanie, ale odpowiedziałam szczerze. Nie, powiedziałam. Bo gdybym nie została, nie doceniłabym tego tak bardzo. Tomek uśmiechnął się smutno. Zasługujesz na więcej niż tylko spokój, mamo. Ścisnęłam jego dłoń. Wezmę spokój. Reszta może przyjść później. Tej nocy, gdy Jadwiga przeszukiwała poduszki kanapy w poszukiwaniu drobnych, Grzegorz w końcu otworzył laptopa. Przeszukiwał stare maile, wyciągi kredytowe, dokumenty prawne i tam czarnym tuszem było moje imię na akcie własności, na ubezpieczeniu, na kontach bankowych, a jego imienia nigdzie. Trzasnął laptopem. Jadwiga, słysząc dźwięk, zajrzała zza rogu. Co teraz? Zażądała. Grzegorz tylko patrzył w przestrzeń. Nie odpowiedział. Nie miał pracy, domu, żony, pieniędzy. A Jadwiga? Miała materac w pokoju gościnnym i syna, który nie mógł spojrzeć jej w oczy. Za dwa dni była zaplanowana ostateczna rozprawa sądowa. Grzegorz jeszcze nie odpowiedział na wezwanie, ale wiedziałam, że to zrobi, bo jeśli była jedna rzecz, której Jadwiga nie mogła znieść, to była utrata kontroli. A ja właśnie ją całą odzyskałam. Przybyłam do sądu piętnaście minut wcześniej. Tomek zaproponował, że pójdzie ze mną, ale powiedziałam nie. To było coś, co musiałam zrobić sama. Grzegorz już siedział na korytarzu przed salą sądową, zgarbiony w pomarszczonej marynarce, wyglądając o dziesięć lat starzej niż miesiąc temu. Włosy miał rozczochrane, buty podrapane. Nie spojrzał na mnie, gdy przechodziłam. Jego prawniczka, młoda kobieta z ciasnym kokiem i bystrymi oczami, grzecznie mi skinęła. Usiadłam na przeciwnej ławce, spokojna i opanowana w granatowej sukience, którą mama pomogła mi wybrać.
Kiedy drzwi się otworzyły i wywołano naszą sprawę, Grzegorz wstał z widocznym wysiłkiem. Ja szłam z determinacją. Przesłuchanie nie trwało długo. Mój prawnik przedstawił dokumentację. Akt własności na moje imię, dokumenty finansowe wypłat Jadwigi ze wspólnego konta, zeznania świadka od sąsiadki, która podsłuchała ich rozmowy i podpisany pozew rozwodowy, na który Grzegorz nigdy nie odpowiedział. Grzegorz nie protestował. Nie mówił. Jego prawniczka zrobiła, co mogła. Twierdziła, że był pod presją, że decyzja o wprowadzeniu Jadwigi była rodzinnym nieporozumieniem, że odeszłam nagle bez ostrzeżenia, ale fakty były faktami. Sędzia orzekł na moją korzyść. Rozwód przyznany, dom zachowany, wszystkie wspólne konta zamrożone i poddane audytowi. Imię Jadwigi oznaczone w związku z wieloma nieautoryzowanymi wypłatami i oczekującym dochodzeniem w sprawie nadużyć finansowych. Wyszłam z tej sali sądowej, lżejsza niż byłam od lat. Grzegorz za mną nie poszedł. Dwa tygodnie później przyszedł list, napisany na maszynie, bez adresu zwrotnego. Danuto, nie musiałaś tego robić w ten sposób. Mogliśmy to wypracować. Zostawiłaś mnie z niczym. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa. Grzegorz. Złożyłam list i wrzuciłam do kosza na makulaturę. Nie potrzebowałam jego poczucia winy. Żyłam z nim przez dekady. Subtelnym, codziennym, niszczącym duszę. To była tylko ostatnia próba wciągnięcia mnie z powrotem w jego orbitę. Uciekłam z niej. Tomek wrócił pewnego wieczoru, trzymając zrolowaną ulotkę. Mamo, powiedział z uśmiechem, będziesz chciała to zobaczyć. Rozwinął ją na stole. To było ogłoszenie o nieruchomości. Licytacja komornicza, trzypokojowy dom w stylu kolonialnym, świetna konstrukcja, wymaga remontu. Nie musiałam pytać. To był nasz stary dom. Grzegorz przestał płacić raty po moim odejściu. Założył, że będę je pokrywać ze złości, poczucia winy czy obowiązku. Mylił się. Bez mojego podpisu bank zamroził kredyt, gdy rozwód został sfinalizowany. Nie odpowiedział na ich zawiadomienia. Dom został zajęty. Patrzyłam na błyszczące zdjęcie ganku, który zamiatałam każdej niedzieli rano. Tomek pochylił się. Chcesz iść na licytację? Zażartował. Roześmiałam się. Nie, niech ktoś inny stworzy nowe wspomnienia. Tymczasem Jadwiga mieszkała w tanim motelu przy autostradzie. Dowiedziałam się przez Józefinę, siostrę Grzegorza. Ku mojemu zaskoczeniu zadzwoniła do mnie późnym wieczorem, głosem cichym i ostrożnym. Nie zgadzam się z tym, jak byłaś traktowana, powiedziała. Nigdy się nie zgadzałam. To mnie zaskoczyło. Józefina zawsze wydawała się w najlepszym razie obojętna, jeśli nie lekko rozbawiona małżeństwem swojego brata, ale najwyraźniej nawet ona miała swoje granice.
Przepaliła te małe oszczędności, które Grzegorzowi zostały, dodała. Teraz nie rozmawiają. Od tygodni. Prawie zapytałam, dlaczego mi to mówi, ale wtedy powiedziała. Po prostu pomyślałam, że powinnaś wiedzieć. Zrobiłaś dobrze, Danuto. I po raz pierwszy od dawna w to uwierzyłam. Użyłam części oszczędności, żeby zarezerwować weekendowy wyjazd z rodzicami i Tomkiem. Tylko nasza czwórka, mała chatka nad jeziorem, bez Wi-Fi, gry planszowe i domowe posiłki i śmiech bez osądzania. Drugiego wieczoru siedzieliśmy wokół ogniska, owinięci w koce, pianki na patykach. Tomek zwrócił się do mnie i zapytał: tęsknisz za tym kiedyś? Za domem? Pomyślałam przez chwilę. Nie, powiedziałam. Tęsknię za tym, czym myślałam, że będzie, nie za tym, czym był. Skinął głową. Nienawidzisz go? Nie, odpowiedziałam szczerze. Ale też go nie kocham. Myślę, że przestał być moim mężem dawno temu. Po prostu nie zauważyłam tego od razu. W mieście Grzegorz miał problemy. Bez domu przeprowadził się na jakiś czas do piwnicy przyjaciela. Ale wieści szybko się rozchodzą w cichych przedmieściach. Ludzie mówili. Szeptali o mężczyźnie, który pozwolił żonie odejść i zamiast tego przyjął swoją matkę. O tym, jak ta sama matka opróżniła ich konta i zniknęła, gdy zrobiło się gorąco. Jadwiga, z tego co słyszałam, uciekła z miasta. Czy uciekła, żeby uniknąć zarzutów, czy po prostu zmęczyła się porażką syna? Nie obchodziło mnie to. Niech zacznie od nowa gdzie indziej. Ja już zaczęłam. Pewnego popołudnia przejechałam obok małego studia skrzypiec w centrum. W oknie wisiał znak na sprzedaż. Zaparkowałam, weszłam i zapytałam właściciela, ile chce za lokal. Spojrzał na mnie z góry na dół. Jesteś nauczycielką? Nie. Uśmiechnęłam się. Ale wiem, jak zbudować coś z niczego. Podał mi broszurę. Wzięłam ją. Jeszcze nie wiedziałam, czy otworzę biznes, będę wolontariuszką, czy po prostu posadzę kwiaty w tym oknie od frontu. Ale po raz pierwszy od dekad miałam opcję. Trzy miesiące po sfinalizowaniu rozwodu otrzymałam kolejny list. Ten przyszedł od prawnika, prawnika Grzegorza. Pani Danuto, mój klient pragnie uregulować pozostałe sprawy finansowe polubownie i bez dalszych procesów. Wyraża żal za swoje wcześniejsze zachowanie i ma nadzieję osiągnąć rozwiązanie bez publicznego konfliktu.
Podałam go mojemu prawnikowi i powiedziałam mu, żeby się tym zajął. Nie byłam zainteresowana polubownie, tylko zamknięciem sprawy. Odwiedziłam starą okolicę ostatni raz, nie dom. Ten zniknął, ale park w pobliżu, gdzie Tomek jeździł na rowerze, gdzie Grzegorz kiedyś zabierał naszego syna na ryby, zanim stał się mężczyzną, który widział we mnie mebel. Usiadłam na ławce i patrzyłam, jak młoda matka goni swojego malucha po trawie. Wyglądała na zmęczoną, ale szczęśliwą i to samo w sobie było więcej, niż ja miałam przez lata. Wstałam, otrzepałam okruchy z płaszcza i odeszłam.